Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tu mi program pokazuje, że jesteśmy na live nie, nie, nie wszędzie, gdzie trzeba. Go live. Ojej, a dobra, tam fuck it. E, <laughs> jesteśmy na YouTubie, to najważniejsze. Dobrze, ej. Dobry wieczór. E, to, co jest najważniejsze, to, że dziś będzie nawet ciekawiej niż się spodziewałem. Bo tu zastaliśmy Kubę przy czynności.
Przy pracy.
Zaraz porozmawiamy oczywiście o konferencji I Love Dev i o tym, co tam Kuba ciekawego opowie. Ja kliknę, czy my w ogóle jesteśmy na żywo faktycznie. Chyba jesteśmy. Widzę nas, na, na, nas oboje. Pokaż, Kuba, co robisz w tej chwili właśnie. Dosłownie pół minuty przed pół minuty przed wejściem na antenę Kuba kończył robić amunicję do karabinu.
Tak jest. I nie skończyłem, bo za szybko weszliśmy.
Weź tam pokaż tą kamerkę do dołu, to co pokazałeś, ten pierdolnik. Ba, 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 bardzo interesujące.
O, praca jest.
Siedzi, kurde, i robi.
I wkładamy i jedziemy. Teraz akurat wzmocnimy szyjki, żeby miały dobrą, dobry wymiar.
Siedzi i robi.
Jest matryca, bo matryc jest dużo.
Siedzi i robi naboje.
Potem się, patrz, bierze taką specjalną do osadzania pocisków. Tutaj, wiesz, ustawiamy, ile ma być i jedziemy, nie? I jakość lepsza niż w fabryce. Serio mówię.
No dobrze, to, to uważaj tam chociaż jeszcze przez dwa półtora miesiąca, żeby tam cię nie wybuchło. Ale to nie na to.
Nie, nie, to nie wybucha, to się pali, tak bardzo łagodnie, więc jakby wiesz, luz. Mam gaśnicę.
O, masz. Ja nie wiem, Corsan ma trzy. Ale dobra.
A widzisz, a ja kupiłem kiedyś gaśnicę, potem jak się znajomym spalił dom. Stwierdziłem, że warto mieć gaśnicę w domu i mam teraz taką dużą, jebitną, wiesz, nie taką malutką w samochodzie, co to jak ci się zacznie palić, to wiesz, możesz sobie zgasić fajka co najwyżej, którego zapalisz ze stresu. Więc mam teraz dużą i każdemu, kto nas ogląda, polecam jakby ogarnąć gaśnicę, tak serio, nie?
Ja to wolę ubezpieczyć po prostu. Albo puścić edycję D N A.
Można zrobić jedno i drugie, nie?
No, do, do, dobra, no to pogadaliśmy o nabojach do karabinów. To teraz przejdźmy do tego, o czym będziesz rozmawiać na konferencji I Love Dev już dziewiętnastego maja w Warszawie, w Złotych Tarasach. Zrobię aż tutaj nawet ten pasek się kręci reklamowy, bo jeszcze zanim oddam tobie głos dla ciebie, to muszę nadmienić po raz kolejny, że jutro o północy rosną ceny biletów, więc warto jest kupić bilet na występ Jakuba między innymi dziś albo jutro w dzień, bo potem będzie drożej. Też będzie warto, ale No.
Ale już mniej.
Nie, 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 nie. Tak samo warto, tylko później po prostu. A że inflacja to wychodzi na, wychodzi na jedno w sumie. No dobra. Kuba, będziesz występował na scenie i będziesz miał wystąpienie, na które na, na, nazywa się The No Big Bang Theory, czyli o tym, jak latami rozwijać produkt bez szalonych rewolucji.
Będę. Tak.
Przeczytałem teraz z promptera.
Tak. Do, dobrze, że mi przypomniałeś. No też już wiem, o czym będę mówił. <laughs> Nie, żartuję.
No mam nadzieję.
To jest, to jest prezentacja, wiesz co, którą chciałem zrobić od dłuższego czasu, tylko jakoś nie mogłem zebrać motywacji do tego, żeby po prostu przysiąść i zrobić w zasadzie od zera prezentację, a teraz mnie trochę I Love Dev zmotywowało do tego, więc to będzie premiera. Tytuł jest super, wymyśliłem go nie ja, niestety, wymyślił go Tomek Nurkiewicz. Ogólnie chodzi o to, że dużo się mówi ogólnie u wszystkich o refaktoringu, o tym, żeby zaczynać od zera, tutaj robić super projekty i tak dalej i, i w zasadzie to najlepiej byłoby wszystko przepisywać co tydzień. My trochę w D N A pokazywaliśmy, że takie przepisywanie wszystkiego co tydzień to jakby nie, nie jest konieczne, że da się te pewne rzeczy zrobić lepiej. I ja trochę chcę powiedzieć o tym, że my w zasadzie w DevSkillerze rozwijamy ten produkt swój już tak naprawdę zaczyna, zaczynaliśmy go pisać prawie jedenaście lat temu. To jest w ogóle szmat czasu, ale de facto od chyba pięciu lat nie mieliśmy ani jednego okna maintenance'owego. To nasze oprogramowanie od pięciu lat działa po prostu live i go nie wyłączamy, nie? Nawet do jakichś tam, jak potrzebujemy zrobić jakieś...
Może go po prostu nie rozwijacie?
Właśnie rozwijamy je bardzo dynamicznie, to jest ciekawe, ale robimy to bez jakby wpływu na, na klientów, czyli w zasadzie jakbyś naszych klientów zapytał, to tak jak ja różne SaaSy, które wykorzystuję, to co chwila dostaję informację, tutaj dwie godziny nie będziemy działać, tu cztery, tu dobę, bo musimy tam zrobić jakiś super, super ten, podmieniamy logo, więc dobę nie będziemy działać.
O.
My robimy to w DevSkillerze jakby całkowicie live i jakby też bez takich wielkich wydań. Nie, nie ma...
Przerwę dla ciebie, przepraszam. DevSkiller to jest twoja firma, która ma między innymi software.
Moja, moja.
To dla tych, co nie wiedzą, bo, bo ja wiem.
Tak jest.
Okej.
Tak, robimy software, robimy software, wdrażamy go i udostępniamy w usłudze w modelu SaaS.
W sensie robicie to, o właśnie, robicie software dla siebie, a nie, a nie jesteście agent, software house'em, tylko robicie produkt własny.
Nie, robimy swój produkt, tak naprawdę dwa produkty. Jeden, który służy do oceny umiejętności takich cyfrowych, teraz to się nazywa Digital Skills, więc to oceniamy, czy ktoś ogarnia Excela, czy ktoś ogarnia Java, czy ktoś ogarnia, nie wiem, tuning iOS-a, a z drugiej strony mamy taki drugi produkt do zarządzania umiejętnościami, który też jakby potrafi czerpać z informacji tamtego pierwszego produktu, więc one się tak ze sobą spinają. Tam trochę o tych produktach też będziemy mówić, bo one też działają w takim modelu, gdzie da się do nich pisać swoje własne pluginy, czyli da się je rozszerzać, i tak dalej. I to wszystko robimy w takim bardzo ciągłym trybie, czyli nie mamy takich, wiecie, wielkich wydań, gdzie mówimy teraz wchodzi wersja dwa tysiące dwadzieścia dwa kropka cztery i ona będzie miała milion różnych feature'ów, tylko u nas te feature'y tak naprawdę wychodzą może nie codziennie, ale tak naprawdę to, to, to co tydzień, co dwa tygodnie pojawiają się jakieś nowe rzeczy, które tak naprawdę klientom są wdrażane niezależnie. Jeden klient chce szybciej, to ma szybciej, jeden klient chce raz na trzy miesiące, to ma raz na trzy miesiące, bo muszą przejść wszystkie dokumentacje, zaktualizować, powiadomić wszystkich świętych, że będzie nowy guzik, no i okej. A są tacy, którzy się dowiadują o tym, wiesz, jakby logują się, mówią, o, nowy guzik, jakby i też im to pasuje. I trochę o tym będę chciał powiedzieć, czyli w jaki sposób można pracować nad produktem nawet w modelu SaaS-owym, który działa dwadzieścia cztery H, nie mamy nocy, bo mamy klientów na całym świecie i jak to rozwijać bez okien maintenance'owych, cały czas w takim modelu continuous delivery bądź continuous deployment w niektórych miejscach, bez jakichś takich, wiecie, wielkich orek, zmian i tak dalej, a jednak się da i to od wielu, wielu lat i trochę tym będę chciał się podzielić, bo to jest ciekawe, da się to zastosować wszędzie, ma bardzo wiele plusów, ma trochę minusów i o tym jakby będę też tak hands-on opowiadał na tej prezentacji.
Fajne określenie, nie mamy nocy. <laughs>
No, ale powiem Ci, że to było pierwsze takie zaskoczenie, jak zaczął nam się ten produkt tak bardziej sprzedawać, to było sześć, prawie siedem lat temu i na początku mieliśmy klientów w Europie, no to było luz, bo tam wiesz, dwudziesta druga czy tam dwudziesta czwarta robiliśmy wdrożenie i było super, a potem sprzedaliśmy to do jakiegoś klienta w Stanach, kilka dni później do jakiegoś klienta w Australii i się okazało, że jak chcieliśmy zrobić wdrożenie, to ta dwudziesta druga u nas to był, wiesz, środek dnia w Stanach, a w zasadzie rano to też nie można, bo to środek dnia w Australii. Się okazało, że kurde, jest lekki ząg i szukaliśmy tak na depometrykach, mieliśmy Grafany i szukaliśmy w Grafanie, kiedy najmniej ludzi korzysta i wtedy uznawaliśmy, że jest to dobre okno. Czasem to było na przykład ósma rano w poniedziałek, bo wtedy mało ludzi jeszcze korzystało i się okazało, że to był najlepszy moment na wdrożenie, ale dość szybko się okazało, że jakby ten wykres w Grafanie był taki płaski i nie było tego najlepszego momentu na wdrożenie, był mniej gorszy. No i wtedy zaczęliśmy kminić, jak to zrobić, żeby tak naprawdę nie, nie składać tego systemu, tylko działać w nim jakby w takim trybie ciągłym.
To ciekawie brzmi w ogóle jako, jako pełne wyzwań. No ale to, co najważniejsze, to że będziesz mówił o czymś, co wiesz, że działa, bo tak u was jest, a nie, że ci się, a nie, że dla ciebie się wydaje.
Tak. Wiem, że to działa, my też tego wykorzystujemy jakby i o tym też będę mówił trochę od takiej drugiej strony, my też to wykorzystujemy biznesowo, czyli na przykład też jakby Sprzedając na przykład to klientom, takim dużym korporacjom, mówimy, że okej, jakby my teraz możemy wam zagwarantować takie i takie S L A i to S L A jest bardzo wysokie i ono gwarantuje nawet, jakby obejmuje nawet takie tak zwane scheduled downtime, czyli takie downtime, które są jakby zaplanowane. Nie? I oni, o, to super, bo inni nie mają jakby z wyłączeniem tych zaplanowanych. Więc to jest coś, co działa super i, i, i można tak naprawdę, jest to fajny przykład, kiedy technologia sama w sobie jest tak naprawdę wartością biznesową. Nie? Z reguły rzadko jest tak, że robimy coś fajnego technologicznie i to da się sprzedać. Nie? Z reguły biznes ma to w dupie, że to mamy tak super zrobione, a jakby my jesteśmy tylko przykładem, gdzie da się tak naprawdę to sprzedać i, i, i dostać tak naprawdę za to coś, co robimy technologicznie, jakby dodatkową kasę, nie?
Powiedziałeś takie słowa kiedyś na naszym wspólnym zresztą live'ie.
Że wszystko to paździerz.
Nie dokładnie tak, nawet nie pamiętasz własnego cytatu, ale właśnie no tak, chodziło mi ogólnie o, o tę sytuację, czy nadal byś powiedział, że wszędzie jest ten sam paździerz?
Tak, bo jak wiesz, u nas to wszystko działa, ale to też nie jest tak, że nie mamy żadnego długu technicznego. Ja trochę też uważam, że jakby to też nie do końca jest dobre, żeby to długu technicznego nie mieć, bo jak nie masz długu technicznego, to znaczy, że robisz rzeczy za wolno i, i, i tak naprawdę masz czas na wszystko. Jak masz czas na wszystko, to znaczy, że pewnie coś dałoby się zrobić szybciej, lepiej, przetestować, poeksperymentować. My też bardzo dużo eksperymentujemy, w związku z czym jakby są miejsca, gdzie paździerzu mieć nie warto, nie? Na przykład jakby testy jakichś ścieżek krytycznych, procedury wdrożeniowe i tak dalej. To jest miejsce, które jakby warto mieć na tip-top. Infrastruktura, provisioning, takie rzeczy związane właśnie z tym, na ile software dobrze działa, to warto zrobić dobrze. Natomiast jeśli chodzi o, wiesz, jakieś rzeczy takie związane z tym, co się dzieje wewnątrz, jak jakiś feature zaimplementujemy, no to nie wszędzie warto się, wiesz, jakby spuszczać nad tą jakością kodu i upewniać się, że to działa super, patrz jaki piękny kod. No to jakby znowu, jeżeli coś jest za piękne, to znaczy, że prawdopodobnie zostało wydane za późno i można byłoby wcześniej to przetestować i też jakby trochę dopuszczając ten paździerz, nie robimy takiej przedwczesnej optymalizacji. Po co mamy optymalizować coś, z czego się okaże, że jednak ludzie nie chcą korzystać. Wydawało mi się, że to będzie fajne, wdrożyliśmy, okazało się, że nie jest fajne i z tego nie korzystają. No to jakby, no to wy-, wywalamy, oramy i nie szkoda.
A jednocześnie jest aż za dobre i szkoda.
Dokładnie.
Jeszcze o coś cię zapytam zaraz.
Zaczynam się bać.
Nie, bo to, bo to dopiero, to dopiero, kurde, dopiero zaraz klikam, bo tym teraz durnym tu komputerze, o. Bo ja też chcę pokazać, że będzie Jakub na konferencji i owszem, i owszem, ale też wam pokażę, kto będzie jeszcze. O, też Kuba zobaczysz, jak nie wiesz jeszcze.
Ja już widziałem.
Będzie Wojtek, Wojtek Kutyła, który opowie o accessibility. Z Wojtkiem mieliśmy kilka dni temu live'a i to jest temat, który się może wydawać niektórym, że ojej, co to robi na konferencji programistycznej? Dowiecie się dlaczego, bo o tym będziecie się uczyć po prostu jak pojebani już niebawem. I
To ja mogę powiedzieć dlaczego.
Bo na przykład nas klienci ze Stanów wprost pytają o dokumenty V P A T, które świadczą, że nasza usługa jest zgodna z W C A G i Section pięćset osiem i bez tego w ogóle nie da się w Stanach podpisać w tej chwili kontraktu.
No to o właśnie. W dwa tysiące dwudziestym piątym, jak to mówi Wojtek, będzie dyrektywa unijna po prostu, która nakazuje być z tym zgodnym i koniec.
Mamy dokument V P A T.
Więc to,
No w Stanach już jest, jest Section pięćset osiem i jakby albo jesteś zgodny, albo jakby out, nie?
o, no i super, i dobrze to wiedzieć, bo tym bardziej, że jeszcze z Wojtkiem robimy jesienią o tym szkolonko. <laughs> To, to, to będzie jeszcze lepiej. No dobra, więc tak, więc to jest to. Będzie właśnie o Kuba, z którym dziś rozmawiamy, więc sobie szybko przewiniemy. Będzie Mariusz Gil, z którym już rozmawialiśmy jakieś kilka dni, dwa tygodnie temu na temat tego, o czym opowie. I Mariusz opowie o potędze prostego kodu. To wszystko są bardzo mądre rzeczy tutaj. Będzie Michał Michalec, z którym też już mieliśmy live'a, opowie o D D D pragmatycznie. Będzie Łukasz Szydło, z którym mamy live'a niebawem i on opowie o programowaniu obiektywnym. A czemu to jest ywne dużymi literami? To chyba było specjalnie tak. Obiekt. A, bo obiekt jest małymi. Okej. Czyli mój kod jest mojszy niż twojszy. Jaki kalambur. Będzie Jakub Nabrdalik, zawierają, który posiada legendarne repozytorium na GitHubie. Jak ktoś nie wie jakie, to się, to się też dowie, ale to nie będzie w ogóle o tym. I Kuba opowie o najlepszych praktykach w zastosowaniu i opowie o rzeczach, które tak dobrze działają, że on nie może uwierzyć, że z nich, że z nich nie korzystacie. Ten tytuł to chyba z chat G P T wyszedł. I na koniec będziemy mieli też panel Q and A, znaczy panel dyskusyjny ze wszystkimi, który będę miał ja zaszczyt poprowadzić. Rok temu też prowadziłem taki na koniec i było super. Teraz będą inni ludzie, ale też będzie super, bo będą fajni ludzie. No i też będę ja. Mamy też warsztaty.
I będziemy rozmawiać o pociskach do karabinu.
Mo-, mo-, możliwe też, tak. Rok temu Sławek był na tym panelu, więc też tam oczywiście musiał swoją wrzutkę zrobić o startupie, w którym się strzela karabinem w, w Call of Duty, czy tam kon-,
A super sprawa jest, naprawdę.
Tak. E, tutaj mamy w tym roku też nowość i mamy cztery warsztaty towarzyszące, dwa dzień przed konferencją i dwa dzień po konferencji. Przed konferencją można wybrać się do Tomka Docina na warsztat siedmiogodzinny z TypeScripta. Tomek jest super gościem z tego tematu. Można też wybrać się do Mariusza Gila na temat event stormingu, tylko uwaga, nie można się już wybrać, bo Mariusz nam się wyprzedał, zanim jeszcze mocno nawet poszła promocja konferencji, więc tu ma, m-, u Mariusza widać mu kursor tu? Widać, o taki uśmiech się pojawił, jak się dowiedział, że się wyprzedał od razu. E, w sobotę jest Sławek Sobótka o umiejętnościach miękkich i Kuba Pilimon też w sobotę o modelowaniu agregatów. Zapraszamy serdecznie na i love kropka dev.
Kuba jest smutny, bo się jeszcze nie wyprzedał.
Ale się niedługo wyprzeda i będzie wesoły też. Ja teraz to, to zatrzymam. Tylko jeszcze, właśnie wrócę zaraz do ciebie z pytaniem jeszcze jednym. Mieliśmy rozmawiać piętnaście minut, ale pięć minut pokazywałeś naboje do karabinu, to jeszcze chwilę przed przeciągniemy.
Łuski na razie jeszcze naboi nie ma, to dopiero będę robił.
A, a.
Potem się w to wkłada takie, o, to jest pocisk. Patrz.
I tym się dopiero rani.
Tak, tarcza.
Dziki.
Albo gongi.
Gołębie. I, yy, powiem jeszcze też, że rok temu, to w sumie mówię na każdym z tych live'ów, ale to naprawdę. Rok temu po konferencji bardzo wiele osób, w ogóle konferencja miała oceny w ankietach jako całość chyba dziewięć osiemnaście na, na dziesięć, co jest super jak na pierwszą edycję w ogóle. No i pojawiały się komentarze, które ja najbardziej uwielbiam, które brzmiały drogo, ale warto. Ja bym chciał, żeby o każdym naszym produkcie dokładnie tak właśnie mówiono. I też dużo osób mówiło, że koniecznie musi być druga edycja, więc jest, tylko uwaga, jak ona się nie wyprzeda, to trzeciej nie będzie, bo bez sensu jest robić tak coś na pół gwizdka i, i, i o. Trochę szantażu emocjonalnego, poczytałem sobie książek psychologicznych. <laughs> Blackmail, black marketing. Dobra, i to tyle o konfie, a ja też chciałbym ciebie zapytać, Jakubie, jako że y, siedzisz głęboko w branży od dawna i jako że tym bardziej masz firmę własną, która robi produkt, z którego korzysta wiele osób, i o to na pewno będzie na panelu dyskusyjnym też na koniec. A o, o, ja teraz cię zapytam.
Nie wiem.
No weź, no o sztuczną inteligencję.
Taki wstęp zrobiłeś. No nie zapytasz mnie, czy warto przyjść na konferencję, no bo wiadomo, że warto, nie?
Sztuczna... Nie, czy sztuczna inteligencja sprawi, że w ogóle nie warto, ponieważ za rok będzie pisała samo to wszystko i w ogóle ta wiedza nie będzie potrzebna.
A, wiesz co, dzisiaj jakiś artykuł widziałem, że ChatGPT jest trochę też ogłupia jak, jak TikTok <laughs> i chyba coś w tym jest.
Czy też nie?
E, wiesz co, dla mnie ChatGPT to jest coś, co jest obecnie na poziomie takiego junior deva, który kończy studia. E, jakby w każdym aspekcie życiowym, e, programistycznym i tak dalej. E, czyli robi bardzo dużo głupot i przy tym wszystkim jest święcie przekonany, że ma rację, nie?
Ale jak powiesz, że nie ma, to przeprosi.
Tak, tak, ale jakby, no, no nie wiem, jakby na pewno ChatGPT to jest coś, co jest mega użyteczne. Czy zastąpi jakby ludzi, dzisiaj czytałem, jakich zawodów nie zastąpi, to na pewno murarze, piekarze, to są zawody, które są w pełni bezpieczne i sztuczna inteligencja ich nie wyprze. Jakby, wiesz,
Ale to ich na konferencję nie zapraszamy.
do, dokładnie, wiesz co, tak zupełnie szczerze jakby zastanawiam się, jak się zmieni rola właśnie młodszych programistów i junior deweloperów, bo to jest, wydaje mi się, w tej chwili dość mocno zastanawiające, czy Ta rola musi się zmienić, nie?
<laughs>
W tej chwili dużo z tych rzeczy, które oddaje się juniorom, jest w stanie zrobić czat G P T. I tutaj to jest wielka niewiadoma.
Tylko
Natomiast jakby jeśli chodzi o seniorów i tak dalej, to wydaje mi się, że jakby tam bardziej rozumienie biznesu jest ważne, rozumienie technologii niż jakby, wiesz, proste klepanie kodu, bo to GitHub Copilot w dużej mierze robił od dawna, nie?
ale te modele, które teraz mamy, no one nawet teraz galopują w zastraszającym tempie, bo dopiero co wypuszczono wersję trzy i pół, po pół roku wypuszczono wersję czwartą, która jest dużo lepsza niż trzy i pół, a teraz jak jeszcze w ubiegłym tygodniu dodali możliwość aplikowania tam pluginów, czyli że to już potrafi chodzić po sieci, potrafi ci na bieżąco wyciąć kawałek wideo i zwrócić wycięte i to jeszcze czarno-białe, jeśli chcesz, no to te umiejętności rosną bardzo mocno. Więc to, że to jest teraz na poziomie junior deva, to czy może się okazać, że za rok będzie na poziomie mida i kto dłużej przetrwa.
Wiesz co, oby, bo to tak naprawdę jest coś, co pozwala, jakby ja mówię z perspektywy osoby, która, która jakby prowadzi firmę, która buduje produkt, to nam pozwoli tak naprawdę więcej feature'ów dodawać i ten produkt budować lepiej, nie? Bo to, to co w tej chwili jakby człowiek musi poświęcić x czasu, no to będzie mógł, mógł poświęcić jedną piątą x, ale jak sobie przypomnisz teraz, wiesz, jak się pisało kod piętnaście lat temu, to dodanie feature'a, który dzisiaj zajmuje mi dzień, trwało miesiąc, jak się, wiesz, te wszystkie kurde X M L i, i, i inne rzeczy konfigurowało, więc to tak po prostu to pisanie kodu jest coraz szybsze, nie?
Mhm. I to bez A I.
Każda nowa technologia, każdy nowy framework pozwala ci tego kodu pisać mniej. I dla mnie ChatGPT jest kolejnym narzędziem, który tak naprawdę ludzie muszą się go nauczyć, muszą umieć z niego efektywnie korzystać. Jest jeszcze do rozwiązania temat praw autorskich, o którym się nie mówi głośno, ale on jest taki bardzo tricky w kontekście ChatGPT.
Trochę się szepcze. <laughs>
Kto jest właścicielem, kto jest autorem, kto ma autorskie prawa do tego kodu, który został wytworzony. O ile wiem, to nie ma tutaj jasnej definicji, że o, no to, no to na razie się tym nie zajmujmy, a jakby wrzuciłeś kod, to jest okej, nie?
No chociażby ten produkt Midjourney, co generuje te przepiękne obrazki, tam w regulaminie jest napisane jasno, że to nie są obrazki do wykorzystania komercyjnego. Może właśnie z tego powodu, nie?
Dokładnie, nie? Z kodem jest trochę trudniej, bo to wiesz, jakby teraz ciężko powiedzieć, jakby chat, chat G P T w tej chwili nie przechowuje historii tego, co, co generuje, w związku z czym ciężko jest powiedzieć, że ten kod akurat stworzył chat G P T. Ja kiedyś nawet robiłem tak, że w jednej sesji generowałem kod, a w drugiej sesji pytałem chat G P T, czy to jest jego kod i chat G P T mówił nie w życiu, takiego kodu bym nie napisał, <laughs> więc jakby widać, że też już się, no jak junior, nie? Jakby paździerz zrobił, mówi nie, nie, to nie moje, to ktoś inny. E, więc jakby, no nie wiem, ja mam nadzieję, że to będzie efektywne narzędzie, nie?
A tam blame nie działa jeszcze.
O tym pogadamy na pewno na tym panelu więcej, a w sumie to jeszcze półtora miesiąca, do, do tej pory jeszcze jakieś ze trzy, trzy rewolucje jakieś się mogły jeszcze wydarzyć, właśnie.
Może wyjdzie wersja pięć zero, no.
E, bo, no nie, to teraz nie będziemy tego ciągnąć, bo o tym można gadać, w sumie o tym myślę sam teraz bardzo dużo, bo to jest fascynujące.
Wiesz, jakby największy problem z czatem G P T, jeszcze tylko na koniec powiem, jest to, że jakby te, ten czat jakby ciężko jest uczyć, nie?
Dobra.
Dlatego, że jakby czat G P T w tej chwili nie zapisuje nic pomiędzy sesjami po to, żeby nie był podatny na trolling, bo tak naprawdę przy, wiesz, odpowiednim podejściu do tego mógłbyś go nauczyć jakby na przykład odpowiadania, odpowiadania tym, jak mam się uczyć, jakby czegokolwiek, mówił tylko D N A, nie? I, i tylko I love dev. I, i jakby to jest problem, że żeby nie trollować tego, tego czatu i jakby nie, nie wykorzystywać go, wiesz, w formie reklamy, który powie ci, o, tylko Maciek Aniserowicz zna się na robieniu kursów, wszyscy inni to debile, no to jakby
No tak. A to by nie była reklama, tylko fakty. <laughs>
<laughs> i to jest jakby, wiesz, właśnie kłopot w tym czat G P T, który mocno będzie ograniczał rozwój jego, właśnie po to, żeby jakby nie wykorzystywać go niezgodnie z przeznaczeniem, ale zgodnie, wiesz, z, z celem biznesowym firmy, nie?
A to każdy model jakby b-, będzie miał ten problem i to, no to, to, to jakby to jest tak zwany bias po prostu. Bo tutaj jakby, że D N A jest najlepsze, to jedno, ale z drugiej strony tam też naczytał się w internetach, która rasa jest lepsza. No i d-, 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 dlatego czat G P T, ta wersja czwarta była w-, w-, skończona miesiące wcześniej, ale oni ją potem jeszcze testowali, ugrzeczniali, żeby ona nie, nie robiła jakichś głupot, nie?
Tak, ale na przykład ja ostatnio zadawałem jakieś pytanie do czat G P T i dostałem błędną odpowiedź, nie? I powiedziałem, że ta odpowiedź jest błędna, a tutaj masz oficjalny dokument ze strony Unii Europejskiej, który mówi, że to jest tak i tak. O, faktycznie, to jest tak i tak. Później w kolejnej sesji już jakby dalej mi zwracał te błędne dane, więc to jest problem, nie?
A nie, bo on, on nie ma zwracać prawidłowych danych, to on nie do tego jest. On ma ci wygenerować odpowiedź, która ma szansę być prawdziwa.
No właśnie, nie? Więc
Ale nie.
i dla mnie to jest po prostu narzędzie, czyli coś, co muszę jakby, wiesz, mogę wykorzystać, ale potem ja odpowiadam za to, czy to, co wrzuciłem, to działa tak, jak oczekuję, że będzie działało, czy działa tak, jak czat G P T myśli, że to powinno działać, nie? No junior, no, na razie przynajmniej.
Dobra, zobaczymy w maju. Dzięki, Kuba.
Dzięki.
E, wracaj do robienia tych rzeczy.
Wracam do machania ręką, no.
E, dziękujemy Wam wszystkim za spędzenie z nami dwudziestu trzech minut i pięćdziesięciu sekund i mam nadzieję, że widzimy się ze wszystkimi w maju i naprawdę bez kitu i love kropka dev trzeba wejść, zaklepać sobie bilecik i, i, i wpadamy.
Zapraszam.
I będziesz, Kuba, przybijał piątki tam z osobami?
A jak?
Dobrze, ja nie wiem, ale zobaczymy. Dzięki, na razie.
Cześć.